Witajcie. Chciałbym wam dzisiaj przedstawić historię, a właściwie analizę przypadku pewnego mężczyzny oraz tego, jak skończył, z jakim bagażem doświadczeń zakończył pewien etap swojego życia i zadać pytanie, czy wyciągnął z ów doświadczeń wnioski, czy też nie. Na samym początku musimy jasno postawić granice i wyjaśnić, skąd one wynikają. Zacznijmy od czegoś prostego, na przykład muszki owocówki. Naukowcy z Wydziału Fizjologii, Anatomii i Genetyki na Uniwersytecie Oksfordzkim stwierdzili, że samce i samice muszek owocówek pomimo niezwykle podobnego genomu i systemu nerwowego różnią się głęboko w sposobie inwestowania w strategie rozrodcze, które wymagają odmiennych adaptacji behawioralnych, morfologicznych i fizjologicznych. Różnice fizyczne nazywamy dymorfizmem płciowym. Badacze odkryli, że w mózgach samców i samic istnieją subtelne różnice w niektórych obszarach mózgu, co pozwala na różne strategie zachowań pomimo podobnej architektury połączeń neuronów. Na przykład samce muszek owocówek zdobywają samice przez zachowania godowe, podczas gdy samicom zależy na skutecznym złożeniu jaj. Brytyjscy naukowcy badali różnice w działaniu czterech grup neuronów umieszczonych w mózgu samic i samców, odkrywając, że samce odbierają więcej bodźców wzrokowych, a samice węchowych. Te różnice wpływają na zachowanie zwierząt, takie jak zdolność samców do podążania za samicami i zdolność samic do składania jaj w najlepszych miejscach. Niewielkie różnice w połączeniach między neuronami pozwalają na specyficzne dla płci strategie reprodukcyjne, ale w końcu obie płcie dążą do osiągnięcia sukcesu reprodukcyjnego. To pierwsze badania, które wykazują bezpośredni związek między różnicami w budowie mózgu a zachowaniem typowym dla danej płci. Profesor Stephen Goodwin i jego zespół zbadali, czy istnieją związki między różnicami w przetwarzaniu informacji sensorycznych a zachowaniami typowymi dla płci. Wcześniejsze badania sugerowały, że takie różnice mogą istnieć, ale nie udowodniono ich związku z zachowaniem. Jednakże badania przeprowadzone przez Goodwina i jego zespół uwzględniły również fizjologię i role płciowe, co pozwoliło na lepsze zrozumienie związków między różnicami neuroanatomicznymi a zachowaniem. Jeśli istnieją różnice w przetwarzaniu sensorycznym u muszek owocówek, to czy możliwe, aby w przypadku Homo sapiens te różnice nasilały się? Skupmy się na dymorfizmie płciowym u ludzi teraz. Według Clarka Spencera Larsena współczesny Homo sapiens wykazuje różnice w cechach płciowych ze średnią masą ciała między płciami różniącą się około 15%.
W literaturze naukowej podejmuje się znaczną dyskusję na temat potencjalnych ewolucyjnych korzyści związanych z rywalizacją płciową, zarówno międzypłciową, jak i wewnątrzpłciową, a także krótko- i długoterminowymi strategiami seksualnymi. Średnie podstawowe tempo metabolizmu jest o około 6% wyższe u młodych mężczyzn niż u kobiet i wzrasta do około 10% po dojściu do dojrzałości płciowej. Kobiety mają tendencję do przetwarzania większej ilości spożywanego jedzenia w tłuszcz, podczas gdy mężczyźni przetwarzają więcej w mięśnie i łatwo dostępne rezerwy energii krążącej. Dane zbiorcze dotyczące siły bezwzględnej wskazują, że kobiety mają średnio 40 do 60% siły górnej części ciała w porównaniu do mężczyzn oraz 70 do 75% siły dolnej części ciała. Badanie przeprowadzone przez analizę corocznych światowych rankingów w latach 1980 i 1996 wykazało, że mężczyźni biegają średnio o 11% szybciej niż kobiety. Przeciętnie u mężczyzny krtań i oskrzela mają większe rozmiary, co skutkuje o około 30% większej pojemności płuc w stosunku do masy ciała. Przeciętnie mężczyźni mają również większe serce, o 10% wyższą liczbę czerwonych krwinek oraz wyższe stężenie hemoglobiny, co wpływa na większą zdolność do przenoszenia tlenu. Ponadto mężczyźni mają wyższe stężenie czynników krzepnięcia, witaminy K, protrombiny i płytek krwi. Różnice te prowadzą do szybszego gojenia się ran i mniejszej wrażliwości na bóle nerwowe po urazie. U mężczyzn uszkodzenie nerwu obwodowego powoduje mikroglej, a u kobiet komórki T, z wyjątkiem kobiet w ciąży, które mają bardziej męski wzorzec. Kobiety zwykle mają więcej białych krwinek, przechowywanych i krążących, a także więcej granulocytów oraz limfocytów B i T. Ponadto kobiety produkują więcej przeciwciał w szybszym tempie niż mężczyźni, dzięki czemu chorują na mniej infekcji i szybciej się z nich wyzdраwiają, aczkolwiek częściej chorują na choroby typu Hashimoto. Etiolodzy argumentują, że kobiety oddziałując z innymi kobietami i wieloma potomkami w grupach społecznych miały takie cechy jako przewagę doborową. Kobiety mają większą wrażliwość na ból z powodu różnic nerwowych, które zwiększają odczucie bólu, co oznacza, że po urazie wymagają wyższych dawek leków przeciwbólowych. Hormonalne zmiany u kobiet wpływają na wrażliwość na ból, a kobiety w ciąży mają taką samą wrażliwość jak mężczyźni. Co oznacza, że podczas ciąży, gdyby kobiety nie produkowały HCG, czyli gonadotropiny kosmówkowej, która jest odpowiednikiem męskiego hormonu luteinizującego produkującego testosteron, nie byłyby w stanie zdzierżyć bólu porodu. Związek między różnicami płciowymi w mózgu a zachowaniem ludzkim jest przedmiotem kontrowersji w psychologii i społeczeństwie jako całości. Wiele kobiet ma tendencję do posiadania wyższego stosunku szarej substancji w lewej półkuli mózgu w porównaniu do mężczyzn. Mężczyźni przeciętnie mają większe mózgi niż kobiety, jednak gdy dostosowuje się je do całkowitej objętości mózgu, Różnice w szarej substancji między płciami są prawie nieistotne. W związku z tym procent szarej substancji wydaje się bardziej związany z rozmiarem mózgu niż z płcią. Różnice w fizjologii mózgu między płciami niekoniecznie odnoszą się do różnic w inteligencji. Hair et al. Znaleźli w badaniu z 2004 roku, że mężczyźni i kobiety osiągają podobne wyniki IQ, korzystając z różnych obszarów mózgu, co sugeruje, że nie istnieje jednoznaczna, podstawowa struktura neuroanatomiczna dla ogólnej inteligencji, a różne rodzaje projektów mózgu mogą przejawiać równoważną wydajność intelektualną. Ścisła analiza graficzna połączeń mózgu ludzkiego wykazała, że w licznych parametrach graficznych strukturalny konektom kobiet jest znacznie lepiej połączony niż konektom mężczyzn. Różnice płciowe zostały opisane również na poziomie genów i wykazano, że obejmują one chromosomy płciowe. Ogólnie około 6,5 tysiąca genów wykazuje różnicową ekspresję płciową w co najmniej jednej tkance. Wiele z tych genów nie jest bezpośrednio związanych z reprodukcją, ale raczej z ogólnymi cechami biologicznymi. Dodatkowo wykazano, że geny z płciowo specyficzną ekspresją podlegają redukcji efektywności selekcji, co prowadzi do wyższych częstotliwości występowania szkodliwych mutacji w populacji i przyczynia się do występowania wielu chorób u ludzi. Skoro różnice są tak ogromne, czy mogą mieć wpływ na to, jak wybieramy partnerów? Zasada Batemana w biologii ewolucyjnej mówi, że w większości gatunków zróżnicowanie sukcesu rozrodczego jest większe u samców niż u samic. Została ona po raz pierwszy zaproponowana przez angielskiego genetyka Angusa Johna Batemana. Bateman sugerował, że ponieważ samce są zdolne do produkcji milionów plemników z niewielkim wysiłkiem, podczas gdy samice inwestują znacznie większe ilości energii, aby wyprodukować w ciągu życia stosunkowo małą liczbę jajeczek, samica odgrywa znacznie większą rolę w sukcesie rozrodczym potomstwa. Paradygmat Batemana uważa zatem, że samice są czynnikiem ograniczającym inwestycję rodzicielską, nad którym samce będą konkurować, aby osiągnąć sukcesywny stosunek płciowy. Chociaż zasada Batemana przez wiele dziesięcioleci służyła jako kamień węgielny dla badań nad selekcją płciową, ostatnio poddana została krytyce. Próby powtórzenia eksperymentów Batemana w 2012 i 2013 nie potwierdziły jego wniosków. Niektórzy naukowcy krytykowali metody eksperymentalne i statystyczne Batemana lub wskazywali na sprzeczne dowody, podczas gdy inni bronili prawdziwości tej zasady i cytowali dowody na jej poparcie. Jedyne sprzeczne dowody obalały założenie Batemana, że gatunki kopulują między sobą w ramach prawa genetyki Mendela. Potomstwo umierało. Badania podważyły tylko kopulację międzyszczepową na podstawie różnych odmian owadów. Nie podważyły samej zasady sukcesu rozrodczego. Różne badania empiryczne i teoretyczne podważają zasadę Batemana, ale żadne jej nie obalają. Zazwyczaj to samice mają stosunkowo większy nakład pracy na wyprodukowanie każdego potomka.
Bateman przypisał pochodzenie nierównego nakładu pracy różnicom w produkcji gamet. Sperma jest tańsza niż jajeczka. Samiec może łatwo zapłodnić wszystkie jaja samicy. Nie wyprodukuje ona więcej potomstwa przez kopulację z więcej niż z jednym samcem. Samiec jest zdolny do spłodzenia większej liczby potomstwa, jeśli kopuluje z kilkoma samicami. W zasadzie potencjalny sukces reprodukcyjny samca jest ograniczony przez liczbę samic, z którymi kopuluje, podczas gdy potencjalny sukces reprodukcyjny samicy jest ograniczony przez liczbę jaj, które może wyprodukować. Według zasady Batemana prowadzi to do doboru płciowego, w którym samce konkurują ze sobą, a samice wybierają, z którymi samcami chcą kopulować. W rezultacie, ze względu na anizogamię, samce są zasadniczo poligamiczne, a samice są zasadniczo wybiórcze. Podobne badania prowadził również socjobiolog i biolog ewolucyjny Robert Trivers na Harvardzie. Jest ojcem teorii inwestycji rodzicielskiej, altruizmu odwzajemnionego i selekcji seksualnych. Wielu książek i publikacji naukowych, w których rozszerza również pracę Darwina. Trivers pisał wstęp do samolubnego genu autorstwa emerytowanego profesora na Uniwersytecie Oksfordzkim Richarda Dawkinsa, gdzie Trivers zaproponował teorię adaptacyjną zwodzenia samego siebie, procesu zaprzeczania lub racjonalizacji negatywnej wobec ogromu dowodów przeczących danemu argumentowi. Inwestycja rodzicielska zdefiniowana przez Roberta Triversa w 1972 roku oznacza inwestycję rodzica w potomstwo, która zwiększa szanse na przetrwanie potomstwa i tym samym sukces reprodukcyjny kosztem zdolności rodzica do inwestowania w inne potomstwo. Duża inwestycja rodzicielska znacznie zmniejsza szanse rodziców na inwestowanie w inne potomstwo. Inwestycja rodzicielska może zostać podzielona na dwie główne kategorie: inwestycję rozrodczą i wychowawczą. Inwestycja rozrodcza obejmuje akt płciowy i komórki płciowe, które zostają zainwestowane. Inwestycja wychowawcza to czas i energia poświęcone na wychowanie potomstwa po poczęciu. W większości gatunków inwestycja rodzicielska samicy w zarówno wysiłek rozrodczy, jak i wychowawczy znacznie przewyższa inwestycję samca. Jeśli chodzi o komórki płciowe, czyli komórki jajowe i plemniki, inwestycja samicy jest zwykle większą częścią zarówno materiału genetycznego, jak i ogólnej płodności, podczas gdy samce zwykle produkują tysiące plemników na dobę. Inwestycja wychowawcza tłumaczy, dlaczego kobiety, czyli samice Homo sapiens, decydują się na posiadanie nielicznej ilości potomstwa i dlaczego są tak wysoce selektywne w wyborze partnera. Kobiety rodzą się z ilością 300 do 500 tysięcy jajeczek, które zmniejszają się wraz z wiekiem, ale tylko około 400 zostanie uwolnionych w okresie reprodukcyjnym kobiety, podczas gdy u mężczyzn plemniki są dostarczane w tempie 12 milionów na godzinę. Ponadto zapłodnienie i ciąża zachodzą u kobiet, co stanowi inwestycję przeważającą nad inwestycją mężczyzny, który wkłada w zapłodnienie jedną skuteczną komórkę plemnikową. Ponadto dla kobiet jeden akt seksualny może skutkować 9-miesięcznym zaangażowaniem w ciążę, a następnie związane z wychowaniem zobowiązania, takie jak karmienie piersią. Z teorii inwestycji rodzicielskiej Triversa wynika kilka implikacji. Pierwsza polega na tym, że kobiety są często, ale nie zawsze, płcią inwestującą więcej. Fakt, że są one często płcią inwestującą więcej, prowadzi do drugiej implikacji. Ewolucja faworyzuje samice, które są bardziej selektywne w wyborze partnerów, aby zapewnić, że stosunek nie spowoduje niepotrzebnych lub marnotrawnych kosztów. Trzecia implikacja polega na tym, że ponieważ kobiety inwestują więcej i są niezbędne dla sukcesu reprodukcyjnego swojego potomstwa, są one cennym zasobem dla mężczyzn, w wyniku czego samce często rywalizują o dostęp do kobiet. Teoria Triversa miała bardzo duży wpływ, ponieważ jej przewidywania odpowiadają różnicom w zachowaniach seksualnych mężczyzn i kobiet, co zostało udowodnione w różnych badaniach. Badania przekrojowo-kulturowe Busa 1989 pokazują, że mężczyźni są zwróceni w stronę atrakcyjności fizycznej, ponieważ sygnalizuje ona młodość i płodność oraz zapewnia sukces reprodukcyjny mężczyzny, który zwiększa się przez kopulację z jak największą liczbą płodnych samic. Z kolei kobiety skupiają się na zasobach zapewnianych przez potencjalnych partnerów, ponieważ ich sukces reprodukcyjny zwiększa się poprzez zapewnienie przetrwania ich potomstwu, a jednym ze sposobów na to jest zdobywanie dla nich zasobów. Alternatywnie inne badania pokazują, że mężczyźni są bardziej promiskuityjni niż kobiety, co dodatkowo potwierdza tę teorię. Clark i Hatfield odkryli, że 75% mężczyzn było skłonnych do uprawiania seksu z nieznajomą kobietą, gdy zostało to zaproponowane. W odwrotnym scenariuszu 0% kobiet się na to zgodziło. Z drugiej strony 50% kobiet zgodziło się na randkę z nieznajomym mężczyzną. To sugeruje, że mężczyźni szukają krótkoterminowych związków, podczas gdy kobiety wykazują silne preferencje do długoterminowych związków. Teoria inwestycji rodzicielskiej wyjaśnia również wzorce zazdrości seksualnej. Mężczyźni są bardziej skłonni do wykazywania reakcji stresowych, gdy wyobrażają sobie, że ich partnerki są niewierne seksualnie, czyli że kochają się z kimś innym, a kobiety wykazują większy stres, gdy wyobrażają sobie, że ich partner jest emocjonalnie niewierny, czyli że kocha inną kobietę. Wyjaśnia to również w ten sposób, że niewierność seksualna kobiety zmniejsza pewność ojcostwa mężczyzny, co prowadzi do większego stresu związanego z obawą przed byciem zdradzanym. Z drugiej strony kobieta obawia się utraty zasobów, jakie jej partner zapewnia. Jeśli jej partner ma emocjonalną więź z inną kobietą, prawdopodobne jest to, że nie będzie tak dużo inwestować w ich potomstwo, co prowadzi do większej reakcji stresowej w takiej sytuacji. Krótko- i długoterminowe orientacje seksualne wpływają na preferencje kobiet wobec mężczyzn. Badania wykazały, że kobiety kładą duży nacisk na orientację zawodową, ambicje i poświęcenie tylko wtedy, gdy rozważają długoterminowego partnera. Gdy nie ma mowy o małżeństwie i macierzyństwie, kobiety bardziej kładą nacisk na atrakcyjność fizyczną. Ogólnie kobiety preferują mężczyzn, którzy są skłonni do poświęcenia dużo czasu i energii na opiekę nad potomstwem oraz posiadają dobre geny. Kobiety preferują mężczyzn z dobrym statusem finansowym, którzy są bardziej zaangażowani, którzy są bardziej wysportowani i zdrowi. Zrozumiałeś już podstawy selekcjonowania partnerskiego i różnic wynikających z płci. Wiesz, czym kierują się mężczyźni i kobiety i jakie są różnice postrzegania atrakcyjności potencjalnego partnera lub partnerki w zależności od płci. Przejdźmy teraz do głównego tematu. Krzysztof Gonciarz jest bez wątpienia kamieniem węgielnym dla jakości materiałów wideo publikowanych na YouTubie wśród polskich twórców. Jego vlogi, ujęcia, montaż i dobór muzyki do filmów były bez wątpienia najlepszej jakości. We wczesnych latach pracował dla tvgry.pl, wydał kilka książek, odpowiadał za spolszczenie gry Baldur's Gate oraz założył wytwórnię Dispensa Record wraz z Wojtkiem Urbańskim. Jest laureatem polskiej edycji National Geographic Traveler w kategorii Podróżnik Online. Otrzymał dwie nagrody Grand Video Awards w kategorii Video Tutorial za sztukę składania historii oraz za film Więcej niż jedno życie, doceniony również przez Samsunga, a także przez kampanię przeciw homofobii za walkę w równe prawa dla społeczności LGBTQ. Krzysztof bez wątpienia ma w sobie ogromny potencjał twórczy, wyznaczył wiele trendów, odniósł wiele sukcesów, ale też wiele porażek. Opowiem wam dziś historię mężczyzny, który niestety nie zna zasad gry i płaci za to cenę. Największym problemem Krzysztofa jest to, że nie ma twardego stanowiska w praktycznie żadnej materii i jest płynny w swoich opiniach. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby ów zmiany następowały po pewnych refleksjach lub przemyśleniach. W końcu tylko krowa nie zmienia zdania. Aczkolwiek Krzysztof nie jest solidnym fundamentem, na którym można wesprzeć ideologię, którym sprzyja. W wywiadzie u Maliny Błońskiej na pytanie, co myślisz o kryzysie męskości, odpowiada tak.
Krzysztof, jak słyszysz kryzys męskości, to hasło, które trochę zgrzyta w uszach, ale wydaje się, że istnieje takie coś. To co widzisz przed oczami? Co możemy dzisiaj nazwać kryzysem męskości?
Jordana Petersona. Nie, poważnie, to hasło bardzo mi się z nim kojarzy, nie? Ale znaczy, ja się generalnie jakby zgadzam z ideą kryzysu męskości, że faktycznie jakby te wzorce, które również mojemu pokoleniu były wpajane przez pewien czas, trochę przestały obowiązywać, nie? I trzeba sobie troszkę przeprogramować mózg i aspirować do troszkę innych rzeczy niż dawniej. Ale nie wydaje mi się to jakieś niewykonalne, nie? Bo faktycznie tak jest, no jakby ten taki model, wiesz, fajnego kolesia, w który się wierzyło w roku 98, nie wiem, ja miałem wtedy 13 lat, no to wiesz, no nie pamiętam dokładnie, co ja sobie wyobrażałem, co jest jakby byciem fajnym gościem, nie? Ale domyślam się, że to wyobrażenie było takie, no, że dzisiaj jednak nie chciałbyś <laughs> tą osobą być. Nie?
Bo ja mam taką teorię, Krzysztof, że ten nowy świat, o który toczy się walka, musi się dziać również przy udziale mężczyzn, bo wydaje się, że troszeczkę musicie się posunąć, żeby ten świat był równy, nie? I tak też lata temu Bourdieu zresztą pisał, gdy napisał Męską dominację, że ta książka musiała zostać napisana przez mężczyznę, nie? Że gdyby kobieta usiadła i napisała tę książkę, to nie byłoby to samo. To byłby kolejny pisk, wiesz, zdziczałej feministki. No i pojawiasz się ty, ważny głos polskiego internetu. Jesteś niemalże, znaczy swoimi zasięgami obecny przy tych wszystkich protestach. Powiedz mi, dlaczego to robiłeś? Dlaczego się zaangażowałeś?
Ja w sumie się angażowałem w jakby poprzednie iteracje strajku kobiet też, tylko może w mniejszym stopniu niż teraz, nie? Ale jak był taki sezon, żeby postować zdjęcia, jak jesteś ubrany na czarno w 2016, czy też postowanie błyskawicy wcześniej w tym roku, no to zawsze w tym uczestniczyłem. No teraz jakoś tak bardziej na grubo to w to wjechałem, bo jakoś tak, nie wiem, no tak wyszło.
Widać tutaj brak konkretnych założeń, twardej, ciężkiej argumentacji, która utwierdza go w stanowisku, które objął. Realnie nie chce odpowiadać na żadne pytanie, odpowiada w sposób bezpłciowy. Jego ideologia w tym momencie jest bardzo łatwo podważalna i jest to robione regularnie. W materiale Życie z traumą przemocy opowiada swoją historię wysoce emocjonalnego mężczyzny, który żył w mroku, był ofiarą przemocy ze strony rówieśników we wczesnych latach, które bez wątpienia odcisnęły piętno na jego dorosłym życiu. Sam o sobie mówi, że jest introwertykiem, który odnalazł spokój w obcowaniu z kamerą sam na sam. Jego styl vlogowania to również potwierdza.
Ten materiał wideo jest swoistą spowiedzią udręczonego mężczyzny, który wyjechał do najbezpieczniejszego miasta na świecie, zmęczonego i przede wszystkim samotnego, który ze swojej słabości dziś jest rozliczany przez obcych ludzi. Bo społeczeństwo nie jest godne męskich łez, problemów, rozterek. Nie zrozumie ich nigdy i nigdy nie wykaże się empatią. Jeśli okażesz słabość, maszyna socjalna zmieli cię, przeżuje i wypluje. I nie ma znaczenia, jakiej jest płci. Bo kobiety z równą determinacją gardzą słabymi mężczyznami, a w szczególności feministami.
Całe to zaangażowanie moje w strajk kobiet i to, co później mnie spotkało. Nie wiem, na ile kojarzycie w ogóle te wydarzenia w moim życiu, ale fala jakby takich negatywnych emocji, które na mnie spłynęło, fala różnych sposobów niszczenia mnie, które wydarzyły się od tego czasu. To był moment, kiedy ja ugryzłem za dużo dla siebie, nie? Że faktycznie, no jakby w pewnym momencie, jak na wykopie powstawało 30 wątków dziennie na mój temat, no to już było grube. I widzenie, jak po prostu tyle ludzi próbuje mnie zniszczyć, próbuje, jakby wysyła w moją stronę tyle takiej negatywnej energii, to już było trudne dla mnie. I co, ja spróbowałem się z tym rozliczyć przez występ w kanale sportowym, gdzie wiadomo, jak to poszło, nie? I ja sobie teraz myślę, jak myślę o tym swoim życiu, które zobaczyłem w ogóle nagle z perspektywy, no to jeśli całe życie boisz się wpierdolu i boisz się, że ktoś cię uderzy, to Hejt Park to nie jest format dla ciebie, to raz. A dwa, że jeśli tam poszedłeś jako ten mały chłopiec, który dostał kiedyś wpierdol, zrobiłeś całkiem, kurwa, dobrą robotę, nie? Jesteś całkiem w ogóle odważny. Jeśli tak się bałeś takich rzeczy, a jednocześnie miałeś odwagę to zrobić. Nie chodzi mi teraz o rozliczanie, czy ja zrobiłem dobrze, czy źle. Dla mnie dobrze. Bo to jest w ogóle dużo z tego negatywnego odzewu, który wtedy spotkałem, okazał się prawdą.
Mamy więc przed sobą obraz mężczyzny, który na skutek różnych sytuacji życiowych i doświadczeń przez wieloletnie noszenie maski okazuje się być wysoce emocjonalnym, niestabilnym w swoich poglądach, ale też kruchym wewnętrznie, który nie wykształcił w sobie odporności na reakcje innych ludzi względem stanowisk, które prezentuje. Czy taki obraz mężczyzny jest atrakcyjny dla innych, a w szczególności, czy może się to podobać płci przeciwnej?
Bazując na pierwszej części materiału i wyjaśnieniach z perspektyw naukowych, począwszy od muszek owocówek, a skończywszy na selekcjonowaniu seksualnym wśród ludzi, odpowiedz sobie na to pytanie sam. Związek Krzysztofa i Kasi po rozpadzie budził wiele kontrowersji, spekulacji oraz był wynikiem wielu memów o brazylijskich czadach czy kukultyzmie Gonciarza, co zresztą nie ma żadnego realnego potwierdzenia w faktach. Sam związek nie był oficjalny aż do momentu rozstania i nagrania filmu, którego nie ma już na YouTubie, został usunięty, aczkolwiek.
Cześć kochani, dzisiaj porozmawiamy o rozstaniu, bo mam trochę doświadczenia w tym temacie.
No ale co, spoko, że to nagraliśmy.
Stresowaliśmy się.
Ten krótki filmik pokazuje dobitnie, co się dzieje, kiedy słaby mężczyzna bez systemu wartości, twardych zasad i honoru jest wykorzystywany do zbijania kapitału, wyświetleń i rozpoznawalności. Będzie zawsze traktowany jak trampolina, wyjście B, zapasowa opcja. Jeżeli okażesz słabość, zostaniesz zdeptany, maszyna socjalna zmieli cię, przeżuje i wypluje. Co już powiedziałem. Kasia przed związkiem z Krzysztofem nie była znana w żadnych mediach, nikt o niej nie słyszał i nie była rozpoznawalna. Nie jestem w stanie przedstawić wam przyczyn rozpadu tego związku, które byłyby rzetelne. Mamy tylko zdjęcie Kasi i brazylijskiego Chada, rok po zerwaniu z Krzysztofem, co niczego nie dowodzi, a sam Chad jest raczej typem dadboda. Kasia Meciński w zeszłym roku stworzyła markę Super Inclusive Society, w skrócie SIS. Jak domyślacie się, jest to forma promowania feminizmu oraz jego kapitalizacji. Problem z tą marką był taki, że promując inkluzywność, Kasia zdecydowała się na rozmiary ubrań w standardowych wydaniach, bez uwzględnienia kobiet noszących rozmiary XS czy XXL. To absolutnie zrozumiałe. Produkcja musi być nastawiona na zysk, a potencjalny nabywca nie jest skrajnie otyły czy skrajnie szczupły. Stąd podejście czysto praktyczne. Jak zawsze w feminizmie, wszystko jest nastawione na zysk, nie na równość. Tylko socjopaci nie posiadają uczuć. Każdy zdrowy człowiek przeżywa emocje, ale tylko od ciebie zależy to, w jaki sposób odbierasz bodźce, jak je analizujesz, jakie działania podejmujesz. Dlatego cytując klasyka, musisz wiedzieć, takie są zasady gry.